Znasz Mikołaja Kopernika? No jasne. Kto nie zna faceta, który przekonał Ziemię, że nie jest pępkiem wszechświata? Historia to jednak nie tylko fanfary i rewolucje, o których trąbią podręczniki. Czasem świat zmieniają ludzie cisi, którzy zamiast czerwonego dywanu wybierają probówki, maszynopisy albo stado lam w Andach. Tacy, których nazwiska brzmią jak łamaniec językowy, a dzięki nim twoje światło świeci, tyfus cię omija, a spinacz trzyma papiery w ryzach. Oto opowieść o takich herosach z odrobiną uśmiechu, bo nawet geniusze mają prawo do chwili luzu. Gotowi? No to wskakujemy. Fakt pierwszy: Rudolf Weigl, człowiek, który zrobił karierę na wszach. I to nie żart. Zaczynamy od gościa, który udowodnił, że nawet najbardziej nielubiane stworzenia mogą być gwiazdami nauki. Rudolf Weigl, biolog z krwi i kości, nie podbijał kosmosu ani nie wymyślał czołgów. On po prostu ocalił miliony ludzi, tworząc szczepionkę przeciw tyfusowi plamistemu, chorobie, która w dawnych czasach kosiła armię szybciej niż armaty. I zrobił to dzięki wszom. Tak, dobrze czytasz. Wszy to jego ekipa. Urodzony na terenach dawnych Austro-Węgier, sercem i rozumem związany z Polską, Weigl miał talent do rzeczy, które inni uznaliby za Mission Impossible. Tyfus, roznoszony w brudzie i wojennym chaosie, był plagą pierwszej połowy dwudziestego wieku. Weigl odkrył, że bakterie tyfusu lubią sobie pohulać w jelitach wszy. Zamiast powiedzieć bli i uciec, zakasał rękawy i zaczął hodować te insekty w laboratorium, na masową skalę. Ochotnicy przychodzili, by dać się kąsać. Brzmi jak reality show z piekła rodem, ale to była nauka na najwyższym poziomie. W czasie drugiej wojny światowej Niemcy kazali Weiglowi produkować szczepionkę dla Wehrmachtu. Mógł powiedzieć nie, dziękuję i zniknąć w tajemniczych okolicznościach. Zamiast tego zrobił coś, co zasługuje na oscarowy scenariusz. Zamienił swój instytut w tajną bazę ruchu oporu. Zatrudniał profesorów, pisarzy, Żydów, akowców, wszyscy oficjalnie karmili wszy. Dzięki temu uratował setki ludzi przed obozami czy egzekucją. Szachmat, okupancie. Po wojnie nowy ustrój zepchnął go na boczny tor. Nobel? Był o krok, ale ktoś najwyraźniej uznał, że wszy to nie dość glamour. Dziś jego imię noszą niektóre ulice i szkoły, choć dzieci na lekcjach historii rzadko słyszą o facecie, który zrobił z owadów superbohaterów, a powinien być w każdym quizie. Kto uratował świat dzięki robakom?
Weźmy pod lupę jego lwowskie laboratorium. To był istny cyrk na kółkach, tylko zamiast klaunów były probówki i wszy. Każda wesz musiała być nakarmiona ludzką krwią, każda probówka oznaczona, każdy etap produkcji kontrolowany z aptekarską precyzją. Weigl stworzył system, który działał jak szwajcarski zegarek, mimo że wokół szalała wojna. Jego zespół, niczym tajni agenci, przemyczał szczepionki dla cywilów i partyzantów, a wszystko pod nosem Niemców. Wyobraź sobie minę gestapowca, który słyszy: nie, panie, to tylko wszy, nic podejrzanego. Weigl był człowiekiem z zasadami. Odmawiał współpracy z nazistami w sposób, który nie narażał jego ekipy. Po wojnie nie gonił za sławą, wrócił do badań, choć władze nie ułatwiały mu życia. Jego metody były tak skuteczne, że stosowano je jeszcze długo po wojnie. Jeśli kiedyś znajdziesz się we Lwowie, pomyśl o Weiglu, facecie, który udowodnił, że nawet najmniejszy owad może zmienić świat. Bez peleryny, za to z probówką w ręku. Jego praca miała też szerszy kontekst. We Lwowie, wielokulturowym tyglu, Weigl współpracował z naukowcami różnych narodowości – Polakami, Ukraińcami, Żydami. To była drużyna marzeń, która w chaosie wojny działała jak jeden organizm. Weigl nie tylko tworzył szczepionki, ale i budował mosty między ludźmi. Jego instytut był miejscem, gdzie nauka spotykała się z człowieczeństwem, a to sztuka, której nie uczą na uniwersytetach. I powiedzmy sobie szczerze, jeśli potrafisz sprawić, że wszy stają się twoimi sprzymierzeńcami, to jesteś kimś więcej niż naukowcem. Jesteś czarodziejem. Fakt drugi. Stefania Wilczyńska, cicha bohaterka, która nie potrzebowała fleszy. Gdyby historia była sprawiedliwa, Stefania Wilczyńska miałaby pomniki obok Janusza Korczaka. Niestety, jak to często bywa z kobietami, które wolą działać niż pozować, jej imię ginie w cieniu. A przecież to ona była fundamentem domu sierot, miejsca, które dla setek dzieci stało się domem, a nie tylko adresem. Żydówka z pochodzenia, pedagog z wykształcenia, rewolucjonistka z wyboru. Wilczyńska miała serce większe niż budżet niejednego państwa. Pracę z dziećmi zaczęła jeszcze przed pierwszą wojną światową. Gdy w tysiąc dziewięćset dwunastym roku Korczak został dyrektorem Domu Sierot w Warszawie, ona już tam była, trzymając wszystko w ryzach. Organizowała, gotowała, szyła, pocieszała, była jak szwajcarski scyzoryk w spódnicy, tylko zamiast ostrza miała empatię.
W czasie drugiej wojny światowej, gdy Niemcy zamknęli dom sierot w warszawskim getcie, Wilczyńska mogła uciec. Miała znajomości, propozycję wyjazdu, bilet do życia w jedną stronę. Zamiast tego spojrzała na swoje dzieci i powiedziała: nie ma mowy. Piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w białej bluzce i długiej spódnicy ruszyła z Korczakiem i dwustoma podopiecznymi w stronę Umschlagplatzu. Bez krzyku, bez dramatyzmu, z godnością, jakby szła na zwykły spacer. Jeśli to nie jest definicja bohaterstwa, to nie wiem, co nią jest. Nie ma jej w filmach, rzadko w książkach. A przecież bez Wilczyńskiej dom sierot byłby jak orkiestra bez dyrygenta. Jej życie pokazuje, że wielkość nie potrzebuje reflektorów. Wystarczy ciche zostaje. Metody Wilczyńskiej wyprzedzały epokę. W domu sierot dzieci miały głos, pomagały zarządzać placówką, uczyły się odpowiedzialności. To ona wprowadziła samorząd dziecięcy, gdzie mali podopieczni decydowali o sprawach takich jak menu czy sprzątanie. Wyobraź sobie sześciolatka, który z powagą głosuje nad zupą pomidorową. To jej zasługa. W getcie, gdy głód ściskał żołądki, organizowała jedzenie, zdobywała leki, a czasem pewnie i cudem wyciągała uśmiech na dziecięcych twarzach. To musiała być magia. Jak inaczej wytłumaczysz uśmiech w środku piekła? Jej relacja z Korczakiem? To była przyjaźń jak z filmu. On marzył, ona realizowała. On pisał książki, ona pilnowała, by dzieci miały co jeść. Po wojnie jej imię niemal zniknęło. Dlaczego? Może dlatego, że nie lubiła autopromocji. A może historia woli mężczyzn z piórem od kobiet z igłą i sercem. Pora to zmienić. Wilczyńska zasługuje na swój rozdział w historii, najlepiej z dedykacją. Dla tych, co robią, a nie gadają. Jej praca w getcie to osobna opowieść. Gdy jedzenie było luksusem, a choroby zbierały żniwo, Wilczyńska potrafiła negocjować z Niemcami, by zdobyć choć trochę czasu dla dzieci. Organizowała przedstawienia teatralne, by mali podopieczni choć na chwilę zapomnieli o koszmarze. To ona uczyła ich, że nawet w najgorszych czasach można zachować godność. Jeśli to nie jest bohaterstwo, to ja nie wiem, co nim jest. A jeśli kiedyś zrobiliby o niej film, to powinien się nazywać nam Kobieta, która nie znała słowa niemożliwe. Fakt trzeci. Ernest Malinowski, inżynier, który oswoił Andy i lamy. Myślisz, że Polacy robią kariery tylko w Chicago albo Londynie?
To poznaj Ernesta Malinowskiego, człowieka, który zostawił ślad w peruwiańskich górach, dosłownie i w przenośni. Urodzony na Wołyniu, wykształcony w Paryżu, Malinowski wylądował w Peru, gdzie szybko stał się inżynierem z kategorii nie ma rzeczy niemożliwych. W dziewiętnastym wieku dostał zlecenie, które brzmiało jak żart: zbudować kolej przez Andy, góry wznoszące się na ponad cztery tysiące metrów. Śniegi, przepaście, lawiny, a do tego lamy, które najwyraźniej nie przepadały za inżynierami. Serio, kto normalny mówi, dobra, dajmy tory na Mount Everest, będzie fajnie? Malinowski nie tylko powiedział dobra, ale i zaprojektował trasę z sześćdziesięcioma trzema tunelami, trzydziestoma mostami i zakrętami, od których kręciło się w głowie. Budowa trwała lata, pochłonęła fortunę i hektolitry potu, ale efekt? Kolej centralna przez Andy działa do dziś i wciąż jest cudem inżynierii. Nawet lamy musiały przyznać, że to niezły wyczyn. A jakby tego było mało, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku, podczas wojny Peru z Hiszpanią, Malinowski, już po pięćdziesiątce, chwycił za działo i stanął na barykadzie. Peruwiańczycy pokochali go jak swojego. Ma tam pomnik i przełęcz nazwaną jego imieniem. W Polsce? Czasem wspomną go w przypisie. Jakby budowa kolei w Andach to był weekendowy projekt D I Y. Malinowski przybył do Peru, gdy kraj budował niepodległość. Jego projekt kolei transandyjskiej był jak rzucanie kostką Rubika w huragan. Ekstremalne warunki, brak sprzętu, robotnicy z chorobą wysokościową. A on? Osobiście chodził po zboczach, mierzył, planował, czasem pewnie przeklinał pod nosem, gdy lama splunęła mu na buty. Zatrudnił Peruwiańczyków, Chilijczyków, chińskich imigrantów, tworząc ekipę, która działała jak zgrany zespół rockowy. Kolej otworzyła Peru na handel, a Malinowski stał się lokalnym bohaterem. Jego życie to też historia emigranta, który nigdy nie zapomniał o Polsce. W listach pisał o tęsknocie za ojczyzną, wspierał polskie środowiska w Paryżu. A w Peru? Tam był jak Indiana Jones, z linijką i ołówkiem, gotów zmierzyć się z każdą górą. I powiedzmy sobie szczerze, jeśli budujesz kolej tam, gdzie nawet powietrze mówi odpuść, to zasługujesz na medal. Albo przynajmniej na kawę od lam. Jego dzieło do dziś przyciąga turystów, którzy z otwartymi ustami oglądają pociągi sunące przez andyjskie przełęcze. To nie tylko inżynieria, to sztuka.
Fakt czwarty. Michał Doliwo-Dobrowolski, facet, dzięki któremu twój czajnik działa. Nie musisz być inżynierem, żeby polubić Michała Doliwo-Dobrowolskiego. Wystarczy, że włączysz światło, telewizor albo to, no dobra, cokolwiek z wtyczką. Ten gość sprawił, że prąd płynie tam, gdzie trzeba. W dziewiętnastym wieku, pracując głównie w Niemczech, Doliwo-Dobrowolski wymyślił system prądu trójfazowego. Brzmi jak coś, co zrozumie tylko fizyk? Spokojnie, to po prostu sposób, by prąd docierał daleko, a silniki działały jak marzenie. Trzy fazy, jedna rewolucja i nagle fabryki, tramwaje, elektrownie zaczęły hulać jak nigdy. Był pionierem, który pokazał, że prąd można przesłać na kilka kilometrów, co w tamtych czasach brzmiało jak science fiction. Pracował dla firmy A E G, gdzie jego pomysły zmieniały świat na skalę przemysłową. Nie był showmanem jak Edison, który lubił błyszczeć w świetle żarówek, swoich rzecz jasna. Doliwo wolał, żeby jego wynalazki mówiły za niego. I mówiły głośno. Dziś jego nazwisko znają głównie fani elektrotechniki i ci, co lubią grzebać w historii techniki. A przecież to jego system zasila współczesność. Następnym razem, jak zrobisz sobie herbatę, pomyśl: dzięki, Michał, bez ciebie siedziałbym przy świeczkach. W dziewiętnastym wieku elektryczność była jak dziki Mustang. Wszyscy chcieli ją ujarzmić, ale mało kto wiedział jak. Doliwo-Dobrowolski rywalizował z tuzami jak Nikola Tesla, ale jego system trójfazowy wygrał, bo był praktyczny jak dobra para butów. W Niemczech nigdy nie zapominał o Polsce, wspierając polską diasporę. Jego prace to fundament świata, w którym skrolujesz telefon i ładujesz laptopa. Jeśli to nie zasługuje na pomnik, to może na dedykowaną wtyczkę jego imienia? Jego pokazy przesyłu energii były jak magia. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku zszokował świat, przesyłając prąd na odległość kilkunastu kilometrów. Publiczność pewnie myślała, że to czary, a on spokojnie tłumaczył, że to tylko fizyka. Jego system pozwolił na budowę sieci energetycznych, które zmieniły miasta i wsie. Bez niego nie byłoby tramwajów, które dziś wożą nas po ulicach, ani fabryk, które napędzają gospodarkę. A najlepsze, robił to wszystko z klasą, bez błysku fleszy. Jeśli kiedyś twój czajnik odmówi posłuszeństwa, nie klnij, pomyśl, że Doliwo dał ci prąd, a reszta to drobnostka.
Fakt piąty. Józef Hofmann, pianista, który grał nokturny i wymyślał wycieraczki. Na koniec człowiek, który pokazuje, że można być artystą i inżynierem, nie gubiąc przy tym klasy. Józef Hofmann był cudownym dzieckiem. Jako ośmiolatek grał koncerty, od których nawet Ignacy Paderewski mówił: no, szacun. Ale muzyka to nie wszystko. Ten facet miał głowę pełną pomysłów, które wykraczały poza klawiaturę fortepianu. W dorosłym życiu skomponował kilkaset utworów, ale zarejestrował też ponad siedemdziesiąt patentów. Tak, dobrze czytasz. Od wycieraczek samochodowych, przez nowy typ spinacza biurowego, po urządzenia do nagrywania dźwięku. Gdyby żył dziś, pewnie zaprojektowałby apkę do streamowania muzyki, a w przerwie wymyśliłby lepszy uchwyt na telefon. Chopin z Apple Watchem? To o nim. Hofmann mieszkał w Stanach, gdzie kierował Instytutem Curtisa w Filadelfii, ucząc młodych wirtuozów. A w wolnych chwilach majstrował przy wynalazkach, jakby granie Beethovena to za mało na jeden dzień. Jego nazwisko znają nieliczni, może dlatego, że był zbyt wszechstronny? Ale serio, jak następnym razem wycieraczki uratują ci widoczność w deszczu, a w radiu poleci klasyka, pomyśl o Hofmannie. To jego świat. Urodził się w Krakowie, w rodzinie muzyków. Jako dziecko koncertował po Europie i Ameryce, a publika padała z zachwytu. Jego wycieraczki? Pomysł zrodził się, gdy deszcz psuł mu widok na drogę. Ot, praktyczny romantyk. Spinacz biurowy to z kolei jego miłość do porządku. W Instytucie Curtisa stworzył artystyczną oazę, gdzie studenci uczyli się nie tylko gry, ale i myślenia. Jego życie to dowód, że można grać nokturny i wymyślać gadżety, nie tracąc przy tym klasy. Jego wynalazki to osobna historia. Wycieraczki powstały, bo Hofmann, jadąc w deszczu, uznał, że widoczność to nie żarty. Spinacz? Bo irytowały go papiery fruwające po biurku. A urządzenia do nagrywania dźwięku? To jego sposób, by muzyka mogła zostać z nami na zawsze. Wyobraź sobie, jak gra Chopina, a potem siada przy stole i szkicuje nowy patent. To nie człowiek, to renesans w jednym ciele. I powiedzmy sobie szczerze, jeśli wymyślasz coś tak genialnego jak spinacz, a przy okazji grasz jak wirtuoz, to zasługujesz na pomnik. Albo przynajmniej na dedykowaną playlistę. Pięciu bohaterów: Weigl, Wilczyńska, Malinowski, Doliwo-Dobrowolski, Hofmann. Pięć historii, które nie zawsze mieszczą się w podręcznikach, ale bez których świat byłby inny. Nie potrzeba armat ani rewolucji. Czasem wystarczy jeden naukowiec z probówką, jedna kobieta z odwagą, jeden artysta z patentem.
To nasi cisi herosi, którzy zmienili świat. Czasem z uśmiechem, czasem z przekąsem. Pamiętajmy o nich, bo to nasza historia, tylko w wersji z jajem.